Ta kontrola, szanowni państwo, dopiero się zaczyna. Chcemy państwu powiedzieć, że będziemy tutaj częściej, niczym w N C B R-ze, chociaż chcę od razu powiedzieć, dzięki temu, co robiliśmy w N C B R-ze, udało się zatrzymać wypłatę trzystu milionów złotych. Tutaj mamy konkurs, który został ogłoszony na wiosnę. Wyniki miały być dużo wcześniej, na kwotę prawie miliarda osiemset milionów złotych. To jest ogromna kwota pieniędzy unijnych w ramach już nowego okresu programowania. Oczywiście wzbudzają nasze ogromne wątpliwości i pytamy i wzięliśmy na, na tapetę trzy firmy. Jedna firma pana Szumowskiego, e, brata byłego ministra zdrowia, druga firma e, związana z panem Obajtkiem. Pamiętacie państwo taśmy Obajtka, jak był wójtem Pcima, jak wydawał polecenia firmie, a dokładnie dyrektorowi tej firmie, zarządzał tą firmą, e, szukał kontrahentów. Ta firma dostała e, również prawie, no, blisko trzydzieści milionów. No i słynna firma, która pośredniczyła w sprzedaży Pegasusa, do której PiS się nie, nie przyznaje. Mamy takie wrażenie, że ten okręt PiSu tonie i jeszcze na sam koniec ktoś próbuje zrobić duży skok na pieniądze. Chcemy to wszystko sprawdzić. Te kryteria są niejasne. Chcemy powiedzieć, że po raz pierwszy się spotkaliśmy z sytuacją, gdzie lista, która została opublikowana, była bez punktacji. Dostaliśmy w końcu dzisiaj tą punktację. Niektóre firmy, które zostały zakwalifikowane do finansowania, mają jeden punkt. Chcemy to wszystko przeanalizować. Mamy dostać dzisiaj jeszcze dokumenty nagrań paneli ekspertów, wyboru tych ekspertów, kryteria, dlatego że to wszystko trzeba przeanalizować, jak to wszystko się działo. Zaapelowaliśmy do pana prezesa. Pan prezes też nie jest przypadkowo, jak się okazuje, w dziewiętnastym roku wspomagał kampanię pana premiera Morawieckiego. To wszystko widać jak na dłoni. Poprosiliśmy i zaapelowaliśmy, aby wstrzymać ten konkurs, nie wypłacać tych pieniędzy do momentu wyjaśnienia tych wszystkich wątpliwości, które się pojawiają, bo są zbyt duże pieniądze, żeby móc w ten sposób działać.
Szanowni Państwo, może kilka faktów. Przede wszystkim jesteśmy przed Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości. To jest jedna z agencji rządowych, która dzieli środki europejskie. Pamiętamy, że ten rząd zablokował środki europejskie, między innymi z K P O, z Funduszu Odbudowy, ale bardzo hojnie dzieli te środki, którymi już w tej chwili dysponują. To miały być środki dla małych i średnich przedsiębiorstw na projekty badawczo-rozwojowe, takie, które wzmacniały te przedsiębiorstwa w zakresie produktów innowacyjnych, podkreślam innowacyjnych, które miały na rynek wyjść. tysiąc pięćset czterdzieści polskich firm, wiele z nich znamy, o ugruntowanej pozycji na rynku, starało się o te środki, złożyli projekty na ponad piętnaście miliardów złotych, ale okazało się, że zostało wyłonionych tylko sto dziewięćdziesiąt osiem projektów na kwotę blisko dwóch miliardów złotych. No i oczywiście nasza analiza, którą z posłem Jońskim wykonujemy, to jest analiza, jak to się stało, że tych stu dziewięćdziesięciu ośmiu szczęśliwców e, otrzymało te gigantyczne e, środki. Po pierwsze, rzeczą, którą zauważyliśmy, jest to, że po raz pierwszy na stronie internetowej nie zostały opublikowana, nie została opublikowana punktacja. Czyli zasadą w projektach europejskich, zasadą związaną z transparentnością projektów jest to, że dokładnie beneficjent, ale również opinia publiczna, również instytucje europejskie wiedzą, jak wygląda punktacja poszczególnego projektu. Teraz po raz pierwszy tej punktacji nie pokazano. Dopiero my mamy te dokumenty w tej chwili w ręku. Jako pierwsi poznaliśmy punktację wszystkich tysiąca pięciuset czterdziestu projektów. Po drugie, szanowni państwo, chcemy bardzo wyraźnie powiedzieć, że już w tej chwili duża grupa projektów budzi nasze uzasadnione wątpliwości. Po pierwsze, są tam firmy, o których mówił pan, pan poseł Joński, które znamy od lat. No, nazwisko Szumowski chyba nawet małe dziecko w Polsce zna, no bo kazali mu nosić maskę, a w tym czasie przecież firmy brata pana ministra, żony pana ministra zdrowia, wcześniej wiceministra nauki otrzymywały gigantyczne dotacje. Tak, szanowni państwo, firma brata ministra znowu dotrzymała gigantyczne pieniądze, trzydzieści dwa i pół miliona złotych na kolejny projekt. Nie rozliczyła projektu w N C B R-ze, gdzie dostała dwieście milionów na różne projekty, a już dostaje z PARP-u trzydzieści dwa i pół miliona. To pierwsza, pierwszy projekt. Drugi projekt oczywiście to e, projekt firmy, której wspólnikiem, e, e, której, którego właściciela wspólnikiem przez lata był Daniel Obajtek. Firma T T, T T Plast e, otrzymuje kolejne gigantyczne e, miliony. No i firma oczywiście Matic, którą Państwo znacie, to jest firma, która była pośrednikiem na zakup oprzyrządowania Pegasusa do podsłuchiwania e, między innymi Krzysztofa e, Brejzy. To miały być projekty innowacyjne, ale dzisiaj również jak z posłem Jońskim jako pierwsi otrzymaliśmy tak zwane fiszki projektu, czyli czego ma dotyczyć chociażby projekt kojarzony z aktualnym prezesem Orlenu. Szanowni Państwo, innowacyjność tego projektu polega na... Pozwoli pan poseł, że krótko przeczytam.
Zakup linii produkcyjnej do rur. Zakup urządzeń produkcyjnych związanych z przygotowaniem i podawaniem surowca. Zakup urządzeń obsługujących media produkcyjne. Rozbudowa istniejących hal i budowa zewnętrznego placu magazynowego wraz z niezbędną infrastrukturą. No, wydaje się, że projekt dwadzieścia osiem milionów dostał, szanowni państwo. No, gigantyczna innowacja. Myślę, że Komisja Europejska już w tej chwili się nim, w tej chwili właśnie in, in, interesuje. Ale szanowni państwo, jeszcze ostatnia rzecz, jeżeli pozwolicie. W tym projekcie, jak powiedziałem, pokazano projekty ocenione pozytywnie i projekty ocenione negatywnie. Wszystkie projekty ocenione, ocenione pozytywnie, a było ich mniej niż trzynaście procent, otrzymały dofinansowanie. Trzeba było mieć dwadzieścia, maksymalna liczba punktów, e, w, punktów dotyczących e, e, oceny tych projektów to była dwadzieścia pięć. Ale w tej grupie stu dziewięćdziesięciu ośmiu projektów pojawiły się projekty ocenione pozytywnie, które są rekomendowane do dofinansowania, które otrzymały ile, panie pośle? Jeden punkt, dwa punkty.
Jeden, dwa.
Na tyle wyceniono innowacyjność tych projektów, a mimo te projekty oczywiście, e, oczywiście te projekty dostaną. No i kolejne niebezpieczeństwo. Aha, żeby było jeszcze bardziej konkretniej, e, kiedy e, dokonano wyboru tych stu dziewięćdziesięciu ośmiu projektów, kiedy zatwierdzono ten protokół? Domyślacie się Państwo? My to sprawdziliśmy dla Was. trzynastego października, za pięć dwunasta, tuż przed wyborami, został złożony podpis pod protokołem wyboru stu dziewięćdziesięciu ośmiu projektów. No i jeszcze ostatnia rzecz, trwa właśnie kolejny projekt, ponieważ trzeba zdążyć. Może pan prezydent Duda dzisiaj powoła, nominuje Mateusza Morawieckiego na premiera, to jeszcze się zdąży zrobić kolejną ścieżkę, czyli tak zwany program Smart, Smart dwa. I już wiemy w tej chwili, że to będzie kolejny miliard dla, na kolejne projekty, które w tej chwili są składane do piętnastego listopada. Szanowni Państwo, podsumowując, wygląda to na ostatni skok na dotacje. W różnych instytucjach, instytucjach dostrzegamy ten skok. Wczoraj byliśmy w, w Centralnym Porcie Komunikacyjnym. Tam też trzynastego października, znowu trzynastego października, piątek, wyłoniono inwestora i podpisano z nim pierwsze umowy. Tu też trzynastego października wyłoniono, wybrano sto dziewięćdziesiąt osiem projektów. Przyglądamy się tej sprawie. Jutro, panie pośle, znowu o dziewiątej piętnaście jesteśmy. Kolejne projekty budzą nasze uzasadnione wątpliwości.
Szanowni Państwo, Chcę Państwu powiedzieć, że chyba po raz pierwszy się spotykamy, kiedy wychodziliśmy z tej instytucji. Jedna z osób zarządzających nas poprosiła o rozmowę i przekazała nam informację, że ona nie ma z tym nic wspólnego, mówiąc, że to prezes za wszystko odpowiada. Mówimy Państwu dlatego, że ta osoba też zarządza tą instytucją i dlatego tej sprawy po prostu nie zostawimy, bo tutaj śmierdzi na kilometr, proszę Państwa. Te kryteria, brak punktacji, czas ogłoszenia tydzień po wyborach, a zdecydowania parę godzin przed wyborami i ogromne pieniądze, miliard osiemset milionów. My już tak z panem posłem Szczerbą mówimy, że no tam, gdzie dotacje to Szumowski, tam gdzie ziema to Morawiecki. Ponieważ tu są ogromne dotacje unijne, to tutaj wracamy. Będziemy Państwa informować. Poprosiliśmy o jeszcze jedną rzecz. Poseł Szczerba przed momentem mówił, na co T T Plus ma wydać. Sami Państwo ocenicie, czy to jest na badania i rozwój, zakup rur i tak dalej. No ale poprosiliśmy, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy te firmy dostały stąd ogromne pieniądze. Poprosiliśmy, aby nam przedstawili, co wynika z tych projektów, które zostały już rozliczone, a dostały ogromne pieniądze. Co Polska na tym zyskała, co polskie firmy i co te firmy zrobiły za te pieniądze. Chcemy dogłębnie sprawdzić te ostatnie e, kilka lat, abyśmy byśmy wiedzieli. No a ten przy, przykład tych firm i tych nazwisk tutaj chyba nie jest e, przypadkowy. Dla nas e, po raz kolejny rzuca się jedno w oczy. To wszystko jest nietransparentne. Człowiek, który prowadzi firmę i chciałby naprawdę przeprowadzić jakąś innowacyjną u siebie metodę, cokolwiek, usługę, przeprowadzić jakieś badania, złożył tutaj projekt, licząc na to, że przynajmniej ktoś mu powie, ile dostanie punktów. Dowiedział się z listy, że został albo nie został, zazwyczaj nie został zakwalifikowany, bo ktoś tak zdecydował. Ale dlaczego? Usłyszeliśmy dzisiaj, że dopiero pisma mają wyjść do tych firm i zobowiązali się urzędnicy, że wyślą do tych firm, które zostały no, nie zostały zakwalifikowane. Nie negatywną ocenę, tylko nie zostały zakwalifikowane. I to ten brak transparentności, przejrzystości po prostu denerwuje najbardziej. No ale o to chodzi chyba, żeby w tej mątnej, wo- mętnej wodzie po prostu um, e, łowić ogromne e, miliony złotych. Też e, e, wystarczy spojrzeć na tą listę. Większość tych firm ma po kilkaset tysięcy dofinansowania, kilka milionów, ale jest kilka, a dokładnie te trzy, o których mówiliśmy, które mają dużo więcej. A przede wszystkim te dwie, jedna z, związana z panem Obajtkiem i druga e, firma e, pana Szumowskiego. To są ogromne pieniądze, trzydzieści milionów. Więc, e, szanowni państwo, tej sprawy też nie zostawimy i jutro tutaj wracamy również o godzinie dziewiątej.
Szanowni Państwo, jeszcze może gwoli uzupełnienia firma Matic, firma, która negocjowała ze stroną izraelską, z firmą izraelską e, zakup oprzyrządowania do inwigilacji opozycji, dziennikarzy, e, otrzymała pięć milionów złotych. E, w fiszce, którą e, dzisiaj przejrzeliśmy projektu, oczywiście chwali się współpracą z kim?
Z T B A. Nie wiemy, czy w Lucieniu była, czy nie była. Ważne jest, że pieniądze dostała. Ale mówiąc wprost, chcemy jeszcze ujawnić jedną firmę, której nazwy jeszcze w tej chwili nie podamy, podamy ją jutro. Dokładnie jest ten sam scenariusz, który em, prześledziliśmy w N C B R. Pamiętacie Państwo e, informację pana redaktora Gierszewskiego z Radia Z, który poinformował wtedy, kiedy była szybka ścieżka w N C B R-ze, o firmie, która powstała tuż e, w trakcie projektu, w trakcie ogłoszenia projektu. Szanowni Państwo, tu jest większa bomba. E, projekt, e, termin składania wniosków to miał być dwunastego kwietnia. Na prośbę bliżej nieokreślonej osoby, czy też podmiotu, który ona reprezentowała, poproszono Ministerstwo Funduszy o przesunięcie terminu składania wniosków na dziewiątego maja. No i szanowni Państwo, odnajdujemy jeden podmiot. Powiemy tylko dzisiaj, że z Krakowa. Sobie Państwo możecie wszystko inne dopowiedzieć. Ten podmiot składa wniosek. Składa wniosek i otrzymuje ponad pięć milionów złotych. Firma jest rejestrowana dziewiątego maja rano w K R S-ie. dziewiątego maja po południu składa tu wniosek. Kapitał założycielski spółki pięć tysięcy złotych. Firma dostaje pięć i pół miliona. Można? Można. Myśmy myśleli, że ta szybka ścieżka to naprawdę była szybka w N C B R-ze, ale w PARP-ie to, szanowni Państwo, jest bardzo, bardzo szybka ścieżka, bo bardzo, bardzo, bardzo im się spieszyło. Ale umowy są jeszcze niepodpisane i mamy jedną z panem posłem, jeden imperatyw, jedną motywację. Te wszystkie fejkowe, te wszystkie pisowskie firmy, te firmy zakładane w K R S-ie za pięć dwunasta, po to, żeby wyprowadzić pieniądze europejskie, te wszystkie projekty zablokujemy. Tak jak zablokowaliśmy projekty w N C B R-ze, z-, udało nam się odzyskać trzysta milionów złotych dla polskich przedsiębiorców na realne projekty innowacyjne. Tak i tutaj nie pójdzie tak łatwo. Oni już tam na górze wiedzą, jak wychodziliśmy, już pan pre-, pan poseł powiedział, pracownicy podchodzili, łapali nas za kołnierz, mówili, tu wszystko jest chore, ale to nie my. Spokojnie, my to wszystko wyjaśnimy. Wiemy też o tym, że w ostatnich dniach toczyła się tu swoista wojna. Wojna między ludźmi Bielana i ludźmi Morawieckiego. Otóż, szanowni państwo, człowiek Bielana, działacz Partii Republikańskiej, został powołany przez pana ministra Pudę na prezesa. I w poniedziałek, dzisiaj mamy czwartek, miał tu się pojawić w pracy. Ale zanim został powołany, no to został, zanim się pojawił, już został odwołany i w tej chwili funkcję tę sprawuje nadal człowiek Morawieckiego, więc możecie się Państwo domyślać, który kierunek projektów tutaj jest najbardziej w tej chwili obecny. Każdy z tych projektów stu dziewięćdziesięciu ośmiu prześwietlimy na wylot, a informacje oczywiście tradycyjnie przekażemy Państwu.
No to jeszcze jedna firma, szanowni państwo. Prezesem N C B R Ideas jest człowiek, który zakładał firmę, jest fundatorem i też składała tutaj wniosek. Okazuje się, że została dofinansowanie na poziomie dwunastu milionów złotych. O tym jutro również szerzej chcemy Państwu prze-, przekazać i oczywiście, e, patrzymy na kolejne powiązania kolejnych firm, które zostały oczywiście zakwalifikowane do dofinansowania.
Apelujemy też do wszystkich pozostałych firm, tych niewyłonionych w tym konkursie. Macie zastrzeżenia, które do nas docierają o tym, że rzeczywiście zostaliście poszkodowani, macie, mieliście świetne projekty, ponad tysiąc trzysta podmiotów polskich nie zostało wybranych, zostały wasze projekty ocenione. Nie macie tej punktacji, my już ją mamy, chętnie ją Państwu w jakiejś formie przekażemy. Zastanowimy się z panem posłem, w jaki sposób. Mamy wrażenie, że zanim dostaniecie przez system ePUAP te informacje, to już minie czas odwołania, a te projekty, które były tutaj dopychane pisowskim kolanem, będą już miały podpisane umowę. Będziemy na Was czekać. Te projekty powinny być realizowane, bo one służą polskiej gospodarce, polskiej innowacyjności. Nie może być tak, że ktoś dziewiątego maja zakłada firmę, dziewiątego maja składa tu wniosek i chwilę później dostaje pięć i pół miliona, co jest przewidziane w liście rankingowej, która została za pięć dwunasta zatwierdzona trzynastego października w piątek.
Dziękujemy. Jeśli są pytania.
O dymisję y, wiceprezes pan jeszcze chciał w tym kontekście zapytać.
No dzisiaj usłyszeliśmy na spotkaniu, że pani wiceprezes złożyła sama rezygnację. Zapytaliśmy prezesa, czy ta rezygnacja została przyjęta i na piśmie poinformowany prezes o no, przyjęciu tej rezygnacji. Usłyszeliśmy, że na dzisiaj ta rezygnacja jeszcze nie została przyjęta, ale telefonicznie został minister poinformował pana prezesa, że tą dymisję przyjmuje, więc um, ale pani prezes jest, chciałbym powiedzieć, tutaj w budynku, jest tutaj na górze.
No tak. Tak.
Tak, rozmawiała i przekazała, że za ten konkurs ona nie odpowiada, że to wszystko podlegało panu prezesowi. Prezesowi. Więc oczywiście ten wątek chcemy jutro... Słucham?
Mówiła dlaczego?
No to może powiemy, no tak, znaczy, ja, ja znaczy, powiedzmy sobie szczerze, no, szanowni Państwo, no co ja, co ja powiem, no Nikt się nie chce do tych stu dziewięćdziesięciu ośmiu projektów w tej chwili przyznać.
No myślę, że mówiła o tym całym bałaganie i chaosie tutaj, bo
Być może poza panem prezesem Różyckim, który nadzorował departament, który tej oceny dokonywał. No, dokonywano w ten sposób właśnie, że uznano, że polscy przedsiębiorcy to jednak jacyś niezbyt kumaci ludzie, skoro poniżej trzynastu, poniżej trzynastu, poniżej trzynastu procent projektów w ogóle zostało ocenionych pozytywnie. Ludzie się starali od półtora roku o te pieniądze, przygotowali projekty, stawali na głowie, zatrudniali ekspertów, mieli innowacje. Później się okazało nagle na tabelce zatwierdzonej trzynastego października, że żaden z nich nie wie, co to jest innowacja, że większość tych projektów nie jest oceniona pozytywnie. Dzisiaj ludzie po prostu stąd uciekają, tak jak pani wiceprezes, która złożyła rezygnację, która nie chce mieć, mieć, mieć nic z tym wspólnego.
Znaczy możemy powiedzieć, że usłyszeliśmy od pani wiceprezes, że tutaj jest jeden wielki bałagan, chaos i wojna trwa.
No i wszystko jest chore. No i
E, tak, i, i że, że nie chce brać w tym udziału, więc to pokazuje, że mamy do czynienia, to jest kolejna instytucja, która wydaje pieniądze unijne i powinno to być wszystko absolutnie transparentnie, a nie jest. Dlatego też no, po takich informacjach, które otrzymaliśmy, sami Państwo rozumiecie, że, że, że musimy tutaj wrócić, a dzisiaj będziemy analizować te wszystkie dokumenty, które już dzisiaj dostaliśmy.
nieustannie, szanowni państwo, chcemy to bardzo wyraźnie podkreślić. Nie wiemy, kiedy będzie pierwsze posiedzenie Sejmu, prawdopodobnie w okolicach czternastego, czyli końcowej daty możliwej zwołania tego posiedzenia. My z panem posłem Jońskim nie przerywamy naszej roboty. Tak jak przez ostatnie cztery lata, tak i dzisiaj, jutro, od poniedziałku znowu będziemy dla państwa kontrolować te instytucje, będziemy zabezpieczać dokumenty, będziemy monitorować, będziemy żądać wyjaśnień. Chcemy być nadal rzecznikami interesu publicznego i bez względu na to, jakie będą decyzje prezydenta Dudy, czy będzie opóźniał, czy będzie pozwalał na te wałki, czy będzie pozwalał na to, żeby ten sprzęt, te niszczarki dojeżdżały, zniszczyły co trzeba, zmieliły, poupycha te wszystkie projekty, będzie pozwalał po prostu te wszystkie projekty finalizować. My będziemy robić swoją robotę i będziemy Państwa o tym wszystkim informować.
Ale to też dobry moment chyba, bo jesteśmy po tej kontroli, naprawdę z-, zaapelować do prezydenta Dudy. To od niego naprawdę też zależy, czy ten ba- bałagan, chaos, nie tylko w N C B R, ale teraz w PARP-ie i w innych instytucjach, naprawdę ma trwać jeszcze kilka tygodni. Czy on nie widzi, że oni robią wielki skok, mało tych wszystkich afer, które były przez ostatnie lata, to oni jeszcze, mało im, to jeszcze robią kolejny skok na wielkie pieniądze i e, wiedzą, że tracą władzę, więc chcą wykorzystać każdy moment. Jest naprawdę apel do prezydenta Dudy, niech on zobaczy, co się dzieje w tym państwie, co się dzieje z instytucjami, gdzie już ci, którzy za- zarządzają, mówią, że dochodzi do patologii, do wojny na górze, do wolki, wa- wojny gangów prawie tych politycznych e, Partii, która dzisiaj jeszcze rządzi krajem. On może to skrócić, bo on naprawdę od niego zależy. Czy on chce akceptować, żeby do takich patologii dochodziło i do takiej malwersacji. To od niego zależy, więc to jest naprawdę kolejny przykład, który pokazuje, że można to skrócić, można zbudować uczciwe państwo, ale też można rozliczyć tych, którzy w ten sposób działają.
To jest, szanowni państwo, w tej chwili test, jakiś test, tak? No, on nie był zdawany przez ostatnie osiem lat, ale, ale to jest test, test niezależności, test przyzwoitości dla prezydenta. Bo panie prezydencie, jeżeli my dostrzegamy te nieprawidłowości, jeżeli widzimy, że są na prędce ogłaszane nowe konkursy w Ministerstwie Nauki i Edukacji, w Ministerstwie Kultury, w Narodowym Instytucie Wolności, w innych instytucjach i chodzi o dziesiątki, setki milionów złotych, którymi chcą te nienażarte, pazerne, pisowskie organizacje jeszcze nakarmić, to pan jest za to odpowiedzialny. Jeżeli w tym czasie, kiedy pan daje PiSowi, są przepychane projekty, jeżeli kolanem są e, e, dopinane umowy e, i za chwilę Olaf tu wejdzie i za chwilę Olaf wstrzyma jakieś środki dla polskich przedsiębiorców, to będzie pana wina. Pan ma dzisiaj elementarny, ustawowy i konstytucyjny obowiązek powierzyć liderowi większości parlamentarnej, która jest oczywista, oczywista, powierzyć misję stworzenia nowego rządu, nominować Donalda Tuska, a wiemy o tym, że Donald Tusk uporządkuje tą wielką stajnię Augiasza, którą stworzono przez ostatnie osiem lat, a my mu w tym pomożemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Materiały dowodowe nam się
Nie, nie, nie.
Panowie jadą do Sejmu.
Tak, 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 dobrze, dobrze.
Tylko w Sejmie się tutaj.
Jesteśmy. A ty dzwonisz tam? O ósmej, tak?
jutro.